Słuchajcie, przypominam, że dzisiaj mamy ostatni dzień wyprzedaży wyprowadzkowej. Co to znaczy? Wyprzedaż, czyli można kupić wszystkie pojazdy, które mamy testowe z programu Husator School Cross, gdzie robiłem testy, gdzie robiłem materiały, gdzie pokazywałem V-Maxy, to te pojazdy wszystkie można kupić taniej. Głównie są to crossy od pięciuset złotych do tysiąca złotych, ale dzisiaj też pokażę Wam kłady, mini kłady w bardzo ciekawych cenach. Można dzisiaj odebrać, warunkiem jest, żeby dzisiaj zapłacić. Można odebrać w sobotę i jeszcze tutaj będą mogły być te rzeczy do Sylwestra. Później już ich niestety nie będzie tutaj i nie będzie tak fajnych cen. Więc my ładujemy dalej, przenosimy się, przypominam, Chróścina Opolska, ulica pierwszego maja sześć, więc mam nadzieję, że już niedługo będziemy się widzieć na relacjach już z nowego miejsca.